Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, bo jak już tu niektórzy zarzucają, ale ja widzę trochę więcej w tym memecoinie. Jest to, to, jest to projekt memiczny, jasne, ale ma fundamenty, że to tak nazwę. Po prostu z czegoś to się tam wynikło. Żeby go wytworzyć, jest potrzebna, jest, są potrzebne koszty, praca maszyn. On nie powstaje sobie znikąd, z powietrza. Komu dzisiaj wpadło Keep? Mi wpadło na moje nody, które mamy. Zresztą ja i Michał naganialiśmy na nody, czy tam na coś. Nody to były, nie? Bo to był presale, to był chyba presale tych nodów, czy whitelista?
Tak, no w ciągu tygodnia, w ciągu tygodnia powinno, mm, powinni dać możliwość odpalenia samych nodów, tak żeby one już pracowały, e, weryfikowały sieć i drukowały nam tokeny, także czekamy.
Super. Więc ja dostałem za nody plus dostałem za kampanię Uprising. I teraz tak, za każdego noda dostałem pięć tysięcy tokenów, a za kampanię Uprising dostałem osiem tysięcy tokenów, ale ja tam za bardzo nie, nie miałem czasu tego robić, aż tak bardzo, ale niektóre osoby, co na grupie pisały, dostały dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy tokenów, więc całkiem fajnie, a dzisiaj trzy centy wybił już Keep, więc to jest też okres, gdzie te tokeny performują ciekawie i bym się zastanowił, czy pozbywać się tych tokenów od razu, czy może jednak jakoś częściami.